Kłaniam się nisko, witajcie serdecznie. Dziś przeprowadzę wstęp i wprowadzenie do sobotniej zagadki, a przy okazji też pokażę Wam po prostu pewne fajne rzeczy, jak działa system dwójkowy i trójkowy. Te dwa systemy nam się bardzo przydadzą w sobotniej zagadce, ale jest to również świetne wyjaśnienie dla wielu osób, które może nie wiedzą, jak się w tych systemach posługiwać, a system dwójkowy jest naprawdę bardzo, bardzo przydatny na przykład w informatyce. Komputery opierają się w olbrzymiej większości na systemie dwójkowym, także naprawdę warto to wiedzieć i jest to, jest to naprawdę system, można powiedzieć, teraźniejszości i przyszłości na pewno. Zobaczmy, jak działają te systemy. Nasz system, czyli po prostu system dziesiątkowy, on się tak nazywa, ale tak naprawdę regułę działania ma taką samą jak system dwójkowy. System dziesiątkowy różni się tylko po prostu tym, że na przykład zapisujemy sobie liczbę trzysta dwadzieścia jeden. Co ona oznacza? Na pierwszym miejscu mamy jedynkę, na pierwszym miejscu od prawej strony, czyli na miejscu cyfry jedności, mamy jedynkę. Czyli wiemy, że jest to jeden razy dziesięć do potęgi zerowej. dziesięć do potęgi zerowej to będzie oczywiście jeden, czyli cyfra jedności. Plus dwójkę mamy na miejscu dziesiątek, czyli jest to dziesięć, dwa razy dziesięć do potęgi pierwszej. Plus trzy razy, a tutaj mamy już setki, czyli dziesięć do potęgi drugiej. Dokładnie tak rozkładamy liczbę trzysta dwadzieścia jeden w systemie dziesiątkowym. Ten system jest oczywiście bardzo wygodny w zapisie, ponieważ po kolei trzysta dwadzieścia jeden, trzy setki, dwie dziesiątki, jedna jedynka, czyli dziesięć do zerowej. I zauważcie, że właśnie tak działają systemy liczbowe. Jak teraz będzie działał system dwójkowy w takim razie? System dwójkowy, czyli to, co najważniejsze właściwie w naszym dzisiejszym wykładzie. System dziesiątkowy, to jest ważne, składa się z cyfr. Jakich cyfr? Oczywiście od zera, poprzez jedynkę, dwójkę i tak dalej, trzy, cztery i tak dalej, aż do ósemki, dziewiątki. Czyli widzimy, że system dziesiątkowy składa się z dziesięciu cyfr, od zera do dziewiątki. System dwójkowy analogicznie będzie składał się z dwóch tylko cyfr. Zawsze od zera i do tej mniejszej od dwójki, czyli do jedynki. System dwójkowy składa się tylko z dwóch cyfr. Zauważmy teraz na przykład, gdybyśmy mieli zapisaną taką liczbę w systemie dwójkowym. Trzy jedynki. Co to oznacza? Odczytując od prawej strony. Jest to jeden razy dwa do potęgi zerowej. Plus, teraz wpisujemy sobie tą jedynkę, to jest jeden razy dwa do potęgi pierwszej. I odczytując tę jedynkę, mamy jeden razy dwa do drugiej. Czyli w tej sytuacji jest to jeden razy cztery. Tutaj oczywiście mamy plus, plus dwa i plus po prostu jeden. Czyli jak widzimy, jest to cztery plus dwa plus jeden, czyli siódemka. Czyli zauważcie, siódemka w systemie dziesiętnym to jest jeden, jeden, dwa w systemie dwójkowym. Tym się różni ten zapis, a tak naprawdę to jest dokładnie ta sama liczba, tylko ta jest zapisana w systemie dwójkowym, a ta w systemie dziesiętnym. Teraz przejdźmy sobie do kolejnej strony i zastanówmy się. Pierwszy przykład mieliśmy już w sumie podany, ale jeszcze sobie przećwiczmy na innym. Jak zamienić liczbę z systemu dwójkowego na dziesiątkowy? Czyli dokładnie to, co przed chwilą robiliśmy. Wymyślmy sobie jakąkolwiek liczbę w systemie dwójkowym. Na przykład, niechaj to będzie. Oczywiście od zera się nigdy to nie zaczyna, podobnie jak w dziesiątkowym. No więc zaczynamy od jedynki. jeden, zero, jeden, zero, jeden. Jaka to jest oczywiście zapis w systemie dwójkowym. Jak teraz to odczytamy na system dziesiątkowy? Oczywiście zaczynamy sobie od prawej strony. To jest jeden razy dwa do zerowej plus zero razy dwa do pierwszej plus jeden razy dwa do drugiej plus zero razy dwa do trzeciej i na miejscu pierwszym tutaj w systemie dwójkowym będzie jedynka, czyli ją mnożymy razy dwa do czwartej, ponieważ tu jest zerowa potęga, potem pierwsza, druga, trzecia, czwarta. No i oczywiście licząc to, co otrzymujemy. Mamy jeden razy dwa do czwartej, to jest szesnaście, potem zero, czyli to nam wypada, to nam również wypadnie, ponieważ zero nic nam nie zmienia, musimy zająć się tylko jedynkami tak naprawdę. Plus cztery i plus jeden. Czyli widzimy, że po prostu będzie to liczba dwadzieścia jeden w tej sytuacji. I ta jest oczywiście zapisana już w systemie dziesiątkowym. Czyli dwudziestka jedynka w systemie dziesiątkowym jest zapisywana dokładnie w taki sposób. A teraz w drugą stronę, czyli jak zamienić liczbę z systemu dziesiątkowego na dwójkowy. To już jest troszeczkę trudniejsza sprawa. Teraz zamieniamy z dziesiątkowego na dwójkowy. Tutaj już sytuacja jest, nie jest aż taka prosta, aczkolwiek również nie jest jakoś bardzo, bardzo trudna. Zastanówmy się, wymyślmy sobie jakąś liczbę z systemu dziesiątkowego. Niech to będzie na przykład, powiedzmy, dwieście jedenaście. Taką sobie wybieramy i to jest w systemie dziesiątkowym, czyli w zwykłym naszym systemie, tak? dwieście jedenaście. Teraz zastanówmy się, jak to odczytujemy.
Wiemy, że musimy zapisywać ile, czy zero, czy jedna różnych potęg dwójki występuje. Zastanówmy się, jakie są możliwe potęgi dwójki. Oczywiście dwa do zerowej to jest jeden, dwa do pierwszej to jest dwa, następnie mamy cztery, następnie mamy osiem, szesnaście, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery, sto dwadzieścia osiem, dwieście pięćdziesiąt sześć i tak dalej. I co my teraz otrzymujemy tutaj? Zaczynamy od lewej strony. Musimy zobaczyć, która z tych potęg zmieści się w tej, w tej liczbie tutaj. Zauważmy, że sto dwadzieścia osiem się zmieści, dwieście pięćdziesiąt sześć już nie. Czyli na tym miejscu byłoby zero, no ale oczywiście od zera po lewej stronie nie zaczynamy, więc zapisujemy jedynkę przy sto dwudziestce ósemce. Czyli mamy tutaj, oczywiście to będzie dwa do potęgi już siódmej. dwa do siódmej. Czyli wiemy, że nasza cyfra będzie miała aż osiem miejsc, które musimy teraz zapełnić. U góry sobie będziemy pisali, ile już mamy. Mamy sto dwadzieścia osiem. Zastanówmy się teraz, ile nam jeszcze zostaje do zapełnienia. Zostaje nam do zapełnienia dwieście jedenaście minus sto dwadzieścia osiem, czyli osiemdziesiąt trzy. I zauważmy, co się dzieje. W osiemdziesięciu trzech, czy kolejna potęga się mieści? Mieści się. Jeden raz. Także dwa do szóstej jest jeden raz tutaj brane pod uwagę. I teraz oczywiście sześćdziesiąt cztery nam z tych osiemdziesięciu trzech zniknie. Zatem ile otrzymamy? Otrzymamy teraz już tylko dziewiętnaście. Zatem trzydziestka dwójka się nie mieści, czyli na miejscu dwóch do piątej mamy zero. Czyli ciągle dziewiętnastkę przepisujemy, nic nie odjęliśmy. Ale szesnastka już się zmieści, czyli jeden raz tutaj to jest dwa do czwartej. Szesnastka nam się zmieściła i zostanie nam trójka. Teraz, czy się zmieści w niej ósemka? Nie. Czy się zmieści w niej czwórka? Nie. Czyli znowu mamy zero, a ta trójka ciągle się przepisuje. Zmieści się w niej dwójka. Zobaczmy. Czyli wpisujemy raz dwójkę do potęgi pierwszej. I teraz tę dwójkę odejmując, zostaje nam sama jedynka, czyli musimy zrobić również jeden razy dwa do potęgi zerowej. I ostatecznie, może na kolor czerwony sobie napiszemy ten wynik. jeden, jeden, zero, jeden, zero, zero, jeden, jeden. Czyli jak widzicie, liczba dwieście jedenaście w systemie dziesiątkowym to jest to samo co jeden, jeden, zero, jeden, zero, zero, jeden, jeden w systemie dwójkowym. Także jak widzicie, ta zamiana jest już trochę trudniejsza, ale przy uważności i poprawnych rachunkach jest spokojnie do wykonania. I teraz na, na koniec jeszcze króciutkie wyjaśnienie systemu trójkowego. Jak on będzie działał?
System trójkowy oczywiście będzie działał analogicznie jak dwójkowy i dziesiątkowy. Będzie się składał z kolei z trzech cyfr. zero, jeden, dwa. Trójki już nie. Od zera do o jednej mniej, czyli do dwójeczki. System trójkowy. Na przykład jak mamy liczbę powiedzmy dwa, jeden, zero w systemie trójkowym. Jak ją odczytamy? To będzie zero razy trzy do zerowej plus jeden razy trzy do pierwszej plus dwa razy trzy do drugiej. dwa razy trzy do drugiej, czyli tutaj to, potęga druga. Potem mamy jeden potęga pierwsza i na ostatnim miejscu jest to zero, ale potęga zerowa, bo najbardziej od prawej strony, zawsze po prostu trzy do zerowej, czyli zawsze tutaj ta jedynka musi być. To w każdym z tych systemów musi być jakiś syst-, jakiś rząd jedności. No i co otrzymujemy? Mamy dwa razy dziewięć plus jeden razy trzy plus zero razy jeden. Co z tego otrzymujemy? osiemnaście plus trzy daje nam to dwadzieścia jeden. Czyli widzimy, że dwa, jeden, zero w systemie trójkowym to jest dwadzieścia jeden w systemie dziesiątkowym. I teraz zobaczmy, jak w drugą stronę to będzie działało. Zamieńmy sobie jakąś liczbę, na przykład osiemdziesiąt osiem z systemu trójkowego na dziesiętny. Znowu zastanówmy się, jakie potęgi ma liczba trzy. Oczywiście trzy do zerowej to jest jeden, czyli tutaj mamy trzy do zera. trzy do pierwszej to jest następnie trzy. trzy do drugiej to jest dziewięć. trzy do trzeciej to jest już dwadzieścia siedem. trzy do czwartej osiemdziesiąt jeden i następnie trzy do piątej to będzie dwieście czterdzieści trzy i tak dalej. Napisałem tylko tyle, ponieważ widzimy, że więcej już nam się ich nie przyda przy zapisie takiej, takiej liczby. Teraz patrzymy. dwieście czterdzieści trzy się nie mieści, czyli trzy do piątej nie będzie występowało. trzy do czwartej już wystąpi, ponieważ osiemdziesiąt jeden mieści się dokładnie raz. Czyli zabieramy tę osiemdziesiątkę jedynkę. Co nam zostanie? Zostanie nam po prostu siódemka, bo to odjęliśmy. Została nam siódemka. Teraz czy to się zmieści? Musimy teraz już każdą z tych potęg, idąc w tę stronę, rozważyć. Zaczynając od tej, czyli będziemy mieli pięć miejsc. Raz, dwa, trzy, cztery i jedno już zajęte. Teraz patrzymy. dwadzieścia siedem się oczywiście nie zmieści, czyli tutaj zero razy. Siódemka jest dalej przepisywana. Dziewiątka czy się zmieści? Nie zmieści się, czyli jest dalej przepisywana. I teraz patrzymy. Trójka już się zmieści w siódemce, czyli trzy do pierwszej. I to nawet dwa razy. Tu jest bardzo ważne, żeby dwójkę wpisać, ponieważ dwa razy trzy. Musimy maksymalną ilość wpisać, która się zmieści. Oczywiście. Czyli dwa razy trzy. Czyli w tej sytuacji, tutaj, przepraszam, odejmujemy szóstkę już. I zostaje nam po prostu jedynka. Zatem trzy się nie zmieści ani razu w tej jedynce, czyli odejmujemy zero, została nam jedynka, no to oczywiście jedynka to będzie po prostu raz, czyli na tym miejscu jeden i mamy odjęte jeden, wszystko nam się wyzerowało, cała liczba jest rozważona. Czyli ta liczba w systemie, e, przepraszam, oczywiście osiemdziesiąt osiem, tutaj na początku mały błąd się wkradł, to był w systemie dziesiątkowym, a to jest w trójkowym, bo teraz zamienialiśmy w tę drugą stronę, od dziesiątkowego do trójkowego. I tak jak mówiłem, to Wam się przyda w sobotniej zagadce. Tam nie będzie wielkich liczb do liczenia, tylko raczej te początkowe, także każdy sobie powinien dzięki tym wskazówkom poradzić. Jeśli macie jakieś pytania, pytajcie śmiało. Bardzo dziękuję, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.